Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Szafa Fana. A dziś raz jeszcze będziemy w Stanach Zjednoczonych. To dlatego, bo zainteresujemy się zespołem z Waszyngtonu D C United. Tylko prośba najpierw o wsparcie od was, wsparcie w postaci subika z dzwonkiem czy łapki w górę od was i znajomych. Dzięki. D C United to czterokrotny zwycięzca ligi M L S. Ostatnio w dwa tysiące czwartym. W latach dwa tysiące czwarty do dwa tysiące szóstego ich trenerem był Piotr Nowak. Swoje mecze rozgrywali na stadionie imienia Roberta F. Kennedy'ego, zaś w dwa tysiące siedemnastym przenieśli się na typowo piłkarski Audi Field, który pomieści dwadzieścia tysięcy widzów. W rozgrywkach międzynarodowych mogą się poszczycić tytułem w północnoamerykańskiej Lidze Mistrzów i jako jedyna drużyna ze Stanów Copa Interamericana. Wspólnie z New York Cosmos i L A Galaxy mają najwięcej trofeów w historii amerykańskiej piłki. Są jednym z zespołów założycielskich ligi M L S. Chyba najbardziej znanym piłkarzem, który grał w barwach D C United, był Anglik Wayne Rooney. Przydomek zespołu to czarno-czerwoni. To tu karierę zaczynał niedoszły następca Pele Freddy Adu. Czternastolatek podpisując kontrakt z D C United został najmłodszym profesjonalnym sportowcem w Stanach od tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego. W herbie klubu znajdziemy orła. A to już koszulka D C United w szafie fana. Pierwszy domowy strój z lat dwa tysiące dwudziestego dwudziestego pierwszego, choć w wersji bez sponsora. Ogólnie jest czarny z dodatkami czerwonego na końcu rękawków. Nie zabrakło herbu klubu z Waszyngtonu czy logo Adidasa. Warto zauważyć trzy paski Adidasa na jednym z ramion, białe, pionowe, jak zostawione ślady po pazurach. Mamy i znacznik o tym, że to model Aeroready, a od środka zarówno rozmiarówkę L, jak i metkę z logo ligi, a także naklejką będącą hologramem potwierdzającym autentyczność. Z tyłu jest już tylko dopisek D C United, a ja wiem, że was stać nie tylko na to, ale i znacznie więcej. Więcej subików z dzwonkiem, łapek w górę i komentarzy. Dzięki.